Dzień dobry, moi drodzy. Po długiej przerwie znowu wracam z vlogami, aby Wam pokazać, co ciekawego robię. Oczywiście ja cały czas coś robiłem, e, wędliny. Ja nie kupuję zazwyczaj wędlin w sklepie, wszystko robimy sami. Mm, ale byłem zajęty innymi, innym zupełnie projektem i nie miałem czasu tylko nagrywać. Ale robić robiłem cały czas e, wędlinki i e, nabywałem też doświadczenie oczywiście, bo czym więcej robimy, tym więcej mamy doświadczenia. A cóż dzisiaj e, zrobimy? Wiecie co? Wpadłem na pomysł, że jeszcze z Wami nie robiłem krakowskiej podsuszanej, więc zrobimy dzisiaj krakowską podsuszaną z takim dość prostym przepisem. Mm, oczywiście e, <laughs> ile regionów, tyle przepisów, więc e, każdy na pewno e, robi troszeczkę to inaczej. Jeśli robicie to inaczej, piszcie, bardzo chętnie poczytam. E, być może spróbuję waszego przepisu, bo może jest e, dużo lepszy niż mój. A mój przepis jest bardzo prosty i dość szybki. Więc co potrzebujemy? Oczywiście mięsko. Słuchajcie, mam podgardle, mam karkówkę zamiast szynki. Ja wolę, jeśli jest w krakowskiej karkówka zamiast szynki i oczywiście łopatka, że tak powiem, niezbędna. Myślę, że najlepsze proporcje to jest gdzieś około dwieście gram podgardla, sześćset, siedemset karkówki, ewentualnie szynki, jeśli wolicie, i z osiemset, dziewięćset gram łopatki. Tyle z mięsa. U mnie jest oczywiście to zupełnie inaczej, bo ja robię tego troszeczkę więcej. E, sól siedemnaście gram na kilogram. E, czy użyjecie soli peklowej, czy mm, morskiej, czy wymieszacie pół na pół, czy w innych proporcjach. Wszystko jest, zależy tylko i wyłącznie od Was, jak, jak to zastosujecie. Co do przypraw. Oczywiście pieprz. Pieprz, e, ziele angielskie mielone e, i majeranek. Myślę, że tak koło po pół łyżeczki na kilogram w takich proporcjach, więc nie będziemy się bawili tutaj na gramy. Nie każdy znowu ma tak dokładną wagę przy tak lekkich przyprawach, więc załóżmy, że po pół łyżeczki takiej małej na kilogram. Oczywiście tu jest więcej, ponieważ jest więcej yy, mięsa. I jeszcze dodatkowo kolendra. Ja nie mam mielonej, więc zaraz sobie ją e, zgniotę w moździerzu.
Teoretycznie można by było też dać po, po pół łyżeczki na kilogram, ale wiecie co, ja jestem bardzo ostrożny z kolendrą. Ja nie przepadam, kiedyś zmarnowałem bardzo dużo mięsa e, przez to, że dałem za dużo kolendry i było to niesmaczne, więc ja dałem troszeczkę mniej. Myślę, że dałem jedną czwartą łyżeczki na kilogram. E, to tyle. No i oczywiście czosnek. Czosnek oczywiście znów wedle regionu. Każdy region w Polsce troszeczkę inaczej woli ten e, czosnek. Czasami więcej, troszeczkę mniej. Ja myślę, że kiełbasa krakowska podsuszana nie musi być bardzo mocno taka naczosnkowana, że tak powiem. Więc ja dam po takim niewielkim czos, niewielkim ząbku na kilogram, powiedzmy, no może nawet nie cały, ja mam troszeczkę więcej niż trzy kilogramy mięsa i będzie na pewno dobrze. To co, teraz zabieramy się do mm, krojenia mięsa i przygotowania jego do zmielenia. To co, maszynka i do roboty. Dobrze, najpierw troszeczkę kolendrę. Mam nadzieję, że uda mi się to w miarę drobno zrobić, żeby ona nie była za gruba. Mm, ale aromat się już rozpościera. Cudownie. Takie przyprawy, zioła, które są roztarte tak na świeżo, one zupełnie inaczej pachną i zupełnie inny aromat mają. Więc też uważajcie, aby nie dać za dużo, żeby nie było zbyt aromatyczne, żeby nie było dominacji. Teraz co robimy z mięskiem? Oczywiście e, nasze podgardle będziemy mielić jak najdrobniej. O, może trochę teraz przesadziłem z tym. O, tak, no, takie kawałki, aby weszły mi tylko do maszynki. Nic drobniej tego nie muszę teraz kroić. Więc myślę, że podgardle, słuchajcie, jakieś tłustsze kawałki, które mi zostaną z tego mięsa, e, przepuszczę, przepuszczę, <laughs> przepuszczę na e, sitku na dwójeczce, nawet ze dwa razy. E, łopatkę, myślę, że na ósemeczce będzie fajnie. Tak samo, aby tylko do maszynki mi weszło. Więc nie muszę się tutaj zbytnio starać. Pamiętajcie, żeby w łopatce sprawdzić, czy tej chrząstki nie ma, czy została ona dobrze wykrojona. No tu jest taka chrząstka, chrząstka często i później, jak nie zauważycie, no ktoś się może naciąć <laughs> w wędlinie na tą chrząstkę. Dobrze, teraz karkówkę.
No i tu będziemy, będzie nam zależało troszeczkę inaczej, ale myślę, że tu wykroimy sobie takie kawałki fajniejsze. Troszeczkę ona jest poprzerastana. Może nie do końca mi na tym zależało. Trochę lepsza, no ale trudno. Już teraz będzie tak, jak jest. Coś chyba mi się wydaje, że ja szybciej znajdę ładniejsze kawałki w tej łopatce na, na przykład. Takie całe, więc będę musiał trochę chyba podłubać, bo ta karkówka to e, znaczy gdzieś tam na grilla to wspaniała by była. Idealna, ale do moich potrzeb trochę mniej. Zaraz powiecie, a trzeba było wziąć szynkę. Można by było, ale ja wolę jednak, jak to jest karkówka. A więc mięsko jest posegregowane, pokrojone tak jak trzeba. Jak wiecie, musiałem troszeczkę ratować sytuację, ale zobaczcie, nie jest źle. Mamy tyle takich kawałeczków większych. E, tu mamy tą i tą część przelecimy na ósemce. To i to e, takie bardziej tłuste. Przelecimy na dwójeczce dwa razy i będzie znakomity klej do tego. Dobra, to rozstawiam maszynkę i zabieram się za zmielenie tego i dodawanie przypraw. Maszynka złożona, mielimy. Najpierw na ósemeczce, to znaczy to mięsko mniej tłuste. No bo jest w sumie trochę mniej tłuste. Ok, będzie hałas. A więc mięsko na ósemce zmielone. Teraz zmien- zm- <laughs> będę mielił na tej dwójce, ale muszę wziąć inny pojemnik, bo on, <laughs> to mięso musi wrócić jeszcze raz. Dwa razy na dwójeczce to zmielę. Będzie to z tego znakomity klej. Dobrze, ruszamy z dwójeczką. Wiecie co? Myślę, że nie będę mielił tego drugi raz. Ma to całkiem fajną konsystencję, zobaczcie. Po wymieszaniu będzie mega, mega. Nie, nie będę tego drugi raz mielił. Dobrze, mieszamy. Najpierw dodamy soli troszeczkę. Może nie wszystko, aby to później łatwiej rozprowadzić. Od razu przyprawy.
Oczywiście kolendra. Słuchajcie, jak ona pachnie. W całej kuchni jest zapach kolendry. Resztę za chwilę. Czosnek. Raczej wolę dodawać świeży czosnek niż granulowany. Ma zupełnie inny aromat. Dobrze, resztę czosnku zostawiam na później. Dodaję teraz następne mięso. No nie będzie łatwe rozmieszanie. Dobrze. Resztę przypraw. I ostatni ząbek czosnku. A teraz co to, to, co jest najgorsze w wyrabianiu wędlin. No niestety trzeba to wymieszać. A więc tak jak mówiłem... A, ekspres jeszcze się odzywa. <laughs> Więc tak jak mówiłem, było ciężko w tym pojemniku to wyrobić, bo to jest zbyt mały pojemnik, ale jakoś to wyrobiłem. Teraz e, niestety bateryjka e, tam uciekła. E, teraz idzie do lodówki, słuchajcie, na przynajmniej dwanaście godzin. Lepiej by było, żeby były dwadzieścia cztery godziny, ale nie za bardzo będzie mi to odpowiadało czasowo. Zobaczymy dokładnie ile godzin, to Wam powiem. dwanaście przynajmniej będzie, nawet może więcej, z osiemnaście będzie. I jutro napełniamy, a dla Was za chwilę już w osłonkę i do wędzenia. Jestem z powrotem. Oczywiście mięsko już się przegryzło z przeprawami. Na pewno już te aromaty wniknęły w nie. E, zobaczcie, jak wygląda. Tak to wygląda. Oczywiście jest już w tej dużej e, e, kuwecie, bo tutaj mi jest zawsze łatwiej e, wymieszać. Ono jest bardzo zimne, więc ja tylko takie przemieszałem. Ono jest dobrze wymieszane wcześniej, więc już nic nie trzeba będzie robić. E, bo jak pamiętacie, ja wody nie dodaję. Możecie mówić, co chcecie, nie dodaję wody. W jednym wypadku tylko dodaję, ale <laughs> dowiecie się kiedy. Więc okej. Osłonki do krakowskiej. Zobaczcie, takie ładne, dedykowane. I tam jest około trzech kilogramów mięsa, więc ja myślę, że wyjdzie pięć do sześciu takich batonów niedużych. Okej.
I to teraz do wody, żeby namokło nam. Są to osłonki białkowe, jak widzicie, dedykowane. Bardzo fajna sprawa. W sumie mam nawet trochę tych, tych różnego rodzaju tych osłonek do różnych kiełbas, nie tylko do krakowskiej. Ale dobra, teraz jakiś pojemniczek z wodą i namaczamy. Więc moi drodzy, osłonki namoczone. Z dobrą godzinkę się wymoczyły. Musiałem je przy... obciążyć, żeby nie wystawały. Sznureczki podocinane. Kiełbaśnica na miejscu, nabita, więc nabijamy teraz osłonki. No i wędzenie. Mm. A więc okej. Nabijam. Zobaczcie, założyłem najgrubszą końcówkę, jaką mam. Naprawdę to jest sporych rozmiarów końcówka, ale przez to będzie szybko się nabijało. Dużo łatwiej. No i pamiętacie, że nie dałem wody, więc e, bez wody dość ciężko to zawsze idzie. A przy takim, takiej końcówce to pójdzie idealnie. Ja to bardzo zwięźle nabijam. Okay. Aj. I tak to sobie wygląda. Naprawdę dość zwięźle jest napełniona. A więc zobaczcie, pierwszy baton zrobiony. Wygląda prześlicznie. Dość e, mocno napełniony. Zaraz jeszcze go ponakuwam, żeby powietrze pouciekało. I zawieszę go do osadzania. A po osadzaniu wędzenie. I jak widać, kiełbaski są już nabite. Teraz wykałaczka i ponakuwać, żeby powietrze uszło z nich. Dobra, teraz słuchajcie, ja sobie na haczyki to biorę i dosłownie wieszam to tutaj. Mam tu taki zrobiony kijek w moim kąciku wędliniarskim, na którym mogę sobie to powiesić.
Troszeczkę się posadza, wyschnie i wtedy będzie można do wędzarni to wrzucić. Moi drodzy, minęło dziesięć dni, to nawet więcej niż, musi, niż było nam potrzeba. Wystarczy nam siedem dni i wracamy do krakowskiej podsuszanej. Ja sobie ją tutaj ściągnę. Ja mam tu ich kilka. One sobie tutaj w temperaturze pokojowej wisiały i dochodziły do siebie. To co, teraz ją przekroimy, zobaczymy, jak wygląda, jak smakuje i... Hmm, nie no, mam nadzieję, że dobrze, co? Co o tym? Pięknie się pomarszczyła. Zobaczcie. Wyschła bardzo fajnie. No dobra, tniemy. Ale fajnie wygląda, zobaczcie. No, jest wspaniała. Co, trzeba troszeczkę obrać z tego flaka. Wiecie co, aż sobie plasterek muszę ukroić. Troszeczkę się kruszy. Mogła być bardziej ściślej nabita. O, jest. Hmm. Ale aromat. Ale fajnie. Wiecie co? Żadna z przypraw nie dominuje. <clears throat> Czuć, że była wędzona oczywiście. Jest wysuszona. Ha! Wiecie co? Aż muszę sobie parę plasterków na maszynie ukroić. Na maszynie ona się tak nie kruszy, ładnie się pokroiła. Może po prostu nóż mam już za tępy. W sumie chyba siedem miesięcy <clears throat> nim władam. Nie był jeszcze ostrzony, więc mógł się już troszeczkę stępić. Co o tym myślicie? Zobaczcie, jak ona wygląda. Ach, wspaniale. Ładnie się pokroił. Tu jeden kawałeczek mniej ładnie, więc od razu go skosztuję, żeby sprawdzić, czy się smak nie zmienił. Hmm, ale fajna jest. Polecam Wam do robienia <clears throat> takich wędlin.
Mm, że tak powiem, trochę większych. No, samemu. Bardzo fajna sprawa. Smakuje rewelacyjnie. Wiadomo, chemii tam nie ma, tylko to, co my daliśmy. Wiemy, co daliśmy, przyprawy, sól. Rewelacja. A więc co? Zapraszam Was do następnego vlogu. Hmm. W następnym vlogu, wiecie co? Zrobimy, zrobię e, kabanosy a la myśliwskie, ale tak nie do końca. Troszeczkę, że tak powiem, wariacja przepisu w moim wydaniu, ale na pewno będzie w nich dziczyzna. To co? Widzimy się w następnym vlogu. Pamiętajcie, subskrybujcie, piszcie, komentujcie, doradzajcie, bo może coś zrobiłem nie tak. Zapraszam do korespondencji. Do zobaczenia, cześć.